Witam wszystkich w kolejnym odcinku Akademii Margo. Pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego zostaliśmy autoryzowanym dystrybutorem marki S K F. Przy tej okazji chcielibyśmy Wam przybliżyć nieco asortyment łożysk i zespołów samonastawnych tego producenta. Jest dzisiaj ze mną Grzegorz, jeden z przedstawicieli S K F. Cześć Grzegorz.
Cześć Artur, witam serdecznie, witam Margo, witam Państwa wszystkich.
Grzegorz, przybliż nam proszę ten asortyment, no bo choć powszechnie stosowany i dość uniwersalny, no to wiemy jednak, że są różne konstrukcje wykonania w zależności od środowiska pracy.
Rzeczywiście masz rację, bo jeżeli chodzi o łożyska samonastawne typu Y, to możemy sobie wyróżnić w standardzie łożyska J A R oraz J A D. Ewentualnie jeżeli chodzi o takie z mimośrodową tuleją mocującą, mamy łożyska typu J L oraz J. Oczywiście do tego dochodzi cała gama wykonań specjalnych, takie jak z wypełnieniem solid oil, ze stali nierdzewnej, z pierścieniami ocynkowanymi lub ewentualnie dedykowane specjalne chociażby dla branży rolniczej.
No dobra, a co jeśli chodzi o sposoby montażu na wał? Jak to wygląda?
Tutaj też jest bardzo dużo różnych sposobów mocujących, chociażby wkręty mocujące, wspomniana przeze mnie wcześniej ta mimośrodowy pierścień osadczy, ewentualnie nasza technologia autorska S K F ConCentra, czy chociażby tuleja wciągana, albo najprostsze na świecie pasowanie ciasne.
No dobrze, ale powiedz, co w przypadku, kiedy są sytuacje, które wymagają zastosowania jakichś dedykowanych rozwiązań? Jak to wygląda?
Oczywiście mamy też takie rozwiązania. Wtedy oprócz uszczelnienia standardowego w takim zespole łożyskowym czy łożysku typu Y, zalecamy także zastosowanie tarcz odrzutnikowych z blachy stalowej, które są mocowane z wciskiem na pierścieniu wewnętrznym. W przypadku uszczelnień do zastosowań bardzo ekstremalnych, czyli takich, które są bardzo zanieczyszczone, jak na przykład rolnictwo, zalecamy nasze autorskie, dedykowane, opatentowane uszczelnienie liciowargowe.
No brzmi to ciekawie, natomiast dobrze wiemy, że w przypadku niektórych środowisk, na przykład jakieś aplikacje spożywcze, czy miejsca, gdzie łożysko musi być o podwyższonej temperaturze, jak to wtedy wygląda?
Oczywiście mamy też takie specjalne rozwiązania, na przykład z wielokrotnym uszczelnieniem kauczukowym albo naszą dedykowaną specjalnie dla branży spożywczej, możesz sobie zobaczyć, serię Foodline.
Mhm.
To jest łożysko specjalnie dostosowane do mm, aplikacji w przemyśle spożywczym. Jeżeli na przykład mówimy o wysokich temperaturach, na to S K F również znalazł rozwiązanie. Mamy tutaj na przykład zespół łożyskowy na wysoką temperaturę, który jest w stanie pracować nawet do temperatury trzystu pięćdziesięciu stopni. Czasami oczywiście zdarzają się też takie sytuacje, gdzie te e, temperatury się wahają od minus stu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu stopni, ale to łożysko jest w takich temperaturach w stanie pracować. To jest bardzo ciekawe w tych łożyskach. E, na pewno zwróciłeś uwagę na kolor.
Tak, tak, od razu widać różnicę.
Jeżeli chodzi o kolor, to jest powłoka fosforanowo-manganowa, która pozwala na lepsze przyleganie smaru i zabezpiecza łożysko dodatkowo przed korozją.
Mhm.
No, brzmi to fajnie, na pewno nowe informacje. A powiedz mi proszę, jeżeli chcielibyśmy odwiedzić z Wami wspólnie klienta, który ma jakiś problem w tym zakresie, czy możemy zrobić takie łączone wizyty u klientów, żeby im doradzić, rozwiązać jakiś problem?
Nie ma najmniejszego problemu, akurat jeżeli chodzi o łożyska wysokotemperaturowe. Miałem okazję ostatnio rozwiązać kilka problemów klientowi, więc myślę, że mam już jakieś doświadczenie i z chęcią Ci pomogę i odwiedzę wspólnie klienta.
Super, to tak jak słyszeliście, słuchajcie, jak macie jakiś problem, zwracajcie się do nas, chętnie do Was przyjedziemy, pokażemy rozwiązanie i będziemy wspólnie działać. Dziękujemy tymczasem bardzo za uwagę, dziękuję Wam widzowie, dziękuję Tobie Grzegorzu i do zobaczenia.
Ja również bardzo dziękuję za zaproszenie. Do zobaczenia.